Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, przypominam o trwającej promocji, bo niedługo już nie będzie. Takiej oferty już nigdy nie będzie. Także słuchajcie, jeżeli się zastanawiacie, to naprawdę teraz możecie się skusić, później będziecie żałować. Czyli co? Raty zero procent plus możecie nabyć szatkownicę. Ale dobra, teraz tak, żeby Wam pokazać, jak się gotuje w Thermomixie i dla tych, co już mają Thermomix, podpowiem, że możecie zrobić w nim całe obiady, tak? E, I tutaj moja taka podpowiedź, bo nieraz siedzę i myślę, co tu zrobić na obiad. I wpadło mi takie po prostu proste danie, taki obiad, który chyba wszyscy lubią. Mam nadzieję. E, no dla mnie to jest po prostu obiad marzeń. Bo to będą jajka sadzone na Varomie z kalafiorem i ziemniakami. Słuchajcie, no co więcej trzeba do szczęścia. I zaczynamy robić. Mój czas, który muszę poświęcić, to jest piętnaście minut, całkowity czas czterdzieści pięć. I zobaczcie, jakie to proste. Z tym, że nawet zrobimy bułkę taką tartą, tak jak do kalafiora, tak? Także jeżeli ktoś nie chce bułki, no to po prostu pomija ten krok, ale ja z chęcią spróbuję. I teraz tak, między sześćdziesiąt a sto gramów masła wrzucamy do naczynia miksującego. Jeszcze troszeczkę, ja już mam tu przygotowane ziemniaki, przygotowany kalafior. Ojoj, jeszcze, jeszcze, dobra. Niech te bułeczki. Ja ogólnie ostatnio robiłam bez bułki, ale powiem Wam, że jednak ta bułka to jest taki smak dzieciństwa. Dobra, mamy to. No i musimy teraz po prostu rozpuścić to masło. Standardowo nie mam koszyczka, zaraz sobie go przygotuję, ale powinniście nałożyć koszyczek i ustawiamy trzy minuty, sto stopni, obroty jeden i szukać koszyczka. No i teraz robimy kolejny etap. Do rozpuszczonego masła wsypujemy między trzydzieści a pięćdziesiąt gramów bułki tartej. I tu mamy, patrz, wskazówki. Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że bułkę tartą robimy swoją, tak? Jeśli Wam zostaje pieczywo, zużywamy bułkę, chleb, ścieramy oczywiście w Thermomixie i mamy bułkę tartą. Tym razem do tej bułki dajemy już e, miarkę zamiast koszyczka, ale nie martwcie się, koszyczek też będzie nam potrzebny. trzydzieści sekund i obroty trzy, czyli mieszanie. Wracamy za chwilę. No i tak naprawdę kolejny krok za nami. Przełożyć to do innego naczynia. Zobaczcie, tak powstała zrumieniona bułka tarta. Taka naprawdę jak z patelni. Dla tych, co nie mają Thermomixa, to oczywiście podsmażcie sobie na patelni. Też się da zrobić. Ale słuchajcie, tu mamy to przełożyć i opłukać naczynie, więc jak już zapewne wiecie, ja sobie skorzystam po prostu z drugiego naczynia, żeby nie przekładać, chociaż już miseczka była przygotowana. I lecę dalej z przepisem. Dobra, to jest czyste, więc sobie odłożę. Wlewamy do naczynia pięćset gramów wody.
Uwaga, no i jest. No i właśnie znowu wykorzystujemy nasz koszyczek. Wkładamy koszyczek i do koszyczka wkładamy siedemset gramów ziemniaków pokrojonych na trzy centymetrowe kawałki. Także ja sobie tu, o, przełożę, bo jak widzicie, już mi lata i zaraz powiem Wam, co dalej. Jeszcze tylko Wam podpowiem, że jak wrzucacie te ziemniaki, no bo wrzucacie je warstwami, wiadomo, nie wrzucicie wszystkie naraz, chyba że ktoś jest tak zdolny, no to możecie po trochę je solić, tak, żeby wszystkie ziemniaki były posolone, a nie tylko te na górze. Czyli wrzucamy ziemniak trochę soli, ziemniak trochę soli i mamy yy, ten. No bo właśnie taki krok jest, opruszyć ziemniaki solą. Teraz tak, zakładamy pokrywę, pamiętajcie, pokrywa musi być zawsze i na to stawiamy naszą waromę. Tylko że póki co wykorzystujemy tylko górę. Do tej waromy dajemy między czterysta a pięćset gramów kalafiora e, podzielonego na małe różyczki. Ja daję troszkę większe, zaraz sobie tu spokojnie podzielę. Nie wiem, ile tu będzie wagowo, ale mam odłożony jeszcze jeden. Bo tak mnie kusi też ta surówka z, właśnie z surowego kalafiora. Za mną chodzi z brokułami. Nie wiem, czy robiliście. No ale dobra, tu mam pięćset siedemdziesiąt trzy. No i teraz tak, kalafiora też opruszyć solą. Tutaj już nie trzeba warstwami, bo tu jest niewiele. No i przykrywamy pokrywą. Także słuchajcie, już mamy tak, kalafior, ziemniaki i bułkę tartą. I teraz tak, dwadzieścia minut, Varoma, obroty jeden. Ale niestety nie odpoczywamy tu, bo w międzyczasie musimy tak, wziąć wkład Varoma i dociąć do tego papier. Papier musi być troszeczkę większy niż ta nasza Varoma, troszeczkę musi wystawać, bo tu będziemy wbijać jajka. Jak zrobicie takie równe, no to może być tak, że one wypłyną. Musi być mniej więcej ile? jeden do dwa centymetry wyższy niż y, odstawać od dna. Także ja sobie tu robię i to jest, aha, natłuścić e, olejem za pomocą pędzelka i, i tutaj musimy wbić między cztery a osiem jajek, to zależy ile sobie chcecie. I też opruszyć solą i pieprzem i odstawić. Dobra, ja to po, szybko zrobię. Najgorsze będzie dociąć ten papier, a później już Wam pokażę, jak wrzucamy jajka. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, jak sobie e, zrobić kształt, to popatrzcie, tym razem kładziemy Varomę do góry nogami, odrysowujemy sobie trochę nasz papier, wycinamy i będzie właśnie taki z wystającym e, brzegiem. Jeżeli chcecie, żeby był dopasowany, robimy tak Varomę i odrysowujemy właśnie tą mniejszą część. Także szybko mi jednak pójdzie.
No i słuchajcie, jak te mój kalafior i ziemniaki jeszcze się gotują, zostało mi dwanaście minut, bo ja tu w międzyczasie robię tysiąc innych rzeczy, ale chciałam wam pokazać. Wycięłam, e, właśnie ten papier, wysmarowałam go i przygotowałam jajka. Jak to z jajkami różnie bywa, robią sobie jaja, e, dlatego że, dlatego ja wybijam najpierw do szklanki, potem przelewam i chciałam wam pokazać, że wlewam sobie tu wszystkie naraz, o, i one się przecudownie ułożą. Widzicie? O, jedno się nawet rozlało, a szkoda. No ale dobra, na to trzeba dać jeszcze trochę soli, trochę pieprzu i czekamy, jak zadzwoni nam Thermomix, żeby je dać do gotowania, tak? One jeszcze muszą się zrobić właśnie na parze. Ja mam akurat tu osiem, ale chyba dobiję jeszcze jedno, żeby to jedno rozlane, bo będzie afera. No i jestem na osiemnastym kroku, a jest tylko dwadzieścia pięć, więc zobaczcie, klikamy. Jestem już na dziewiętnastym, gdzie jest napisane, żeby zdjąć pokrywę. Krok numer dwadzieścia. Ostrożnie wkładamy naszą waromę z jajkami do kolejnego gotowania. No, jest napisane ostrożnie. Bo po pierwsze można się poparzyć, a po drugie można wylać jajka. Dobra. No i co? Krok dwadzieścia. Zamykamy naszą pokrywę, naszą waromę. dwadzieścia jeden. I tu mamy tak dziewięć minut, waroma, obroty jeden. I słuchajcie, ja już szykuję talerze, bo tak naprawdę za te dziewięć minut już będziemy nakładać swój obiadek. Przepyszny, zdrowy obiadek. No i to jest ten moment, kiedy obiad już jest gotowy, słuchajcie, no bo tak. Yy, aha, ewentualnie w poprzednim kroku są wskazówki, że jeśli na przykład jajka by Wam się nie zrobiły, to możecie przedłużyć czas o dwie minuty. Ale tu już mamy gotowe, bo ja już sobie zerknęłam oczywiście. Mam gotowe jajka, mam gotowy kalafior. E, zaraz sprawdzimy ziemniaki i tak naprawdę można jeść. Ostrożnie wyciągnąć koszyczek. Pamiętajcie, do tego służy kopystka. Ja sobie to przerzucę. O, szkoda, że jeszcze nie wymyślili jakiegoś dodatkowego sosu, tak, z tej wody, co się gotowało, ale dobra, już by było trochę za dużo. Dobra, no i co? I podajemy. Podajemy jajka, podajemy kalafior. Ja już tu sobie ponakładam i zaraz do Was wracam, żeby się mi język nie poparzył. A i nie zapomnijcie o tej bułce, co była na, do kalafiora, tak? Bo ja ją odstawiłam na osobnym naczyniu i o niej zapomniałam. Zobaczcie, tak wygląda obiad przygotowany tylko w Thermomixie. Słuchajcie, nie trzeba było patelni do smażenia bułki, nie trzeba było patelni do smażenia jajek, nie trzeba było garnka do gotowania ziemniaków, ani dodatkowego garnka do kalafiora. Wszystko zrobiliśmy tu, w tym jednym urządzeniu. No i teraz próba. Wiadomo, ziemniaki już nieraz były gotowane, więc smakują.
Najbardziej mnie tu interesuje ta bułka z tym kalafiorem. Mmm. Powiem Wam, jaki ten kalafiorek jest delikatny. Właśnie ugotowany na parze z tą bułką jest pycha. Jedyny taki minus, który ja bym tutaj zmieniła, to jest to, że to jajko jest jak dla mnie, no białko to ok, ale żółtko bym wolała mniej ścięte. Czyli następnym razem po prostu jajka dam trochę później i jest mniejszy czas, żeby to żółtko było takie płynne. Także kochani, polecam Wam obiad z jednego gara. Jajko sadzone na Varomie z kalafiorem i ziemniakami. Miłego dnia, do zobaczenia, pa pa!